Benham, czy istnieje jakaś droga wyjścia dla Iranu? Coś, co powstrzymałoby Stany Zjednoczone Ameryki przed atakiem? Może dyplomacja, czy ten statek już odpłynął? Tak to ujmując, czy jest już trochę za późno?
Miejmy nadzieję, że administracja Trumpa nie rozważa rozmów z reżimem, który według doniesień zabił ponad trzydzieści tysięcy własnych obywateli, zwłaszcza po ośmiu czy dziewięciu razach, kiedy najpotężniejsza osoba na świecie, prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump, mówił o pociągnięciu reżimu do odpowiedzialności za łamanie praw człowieka i represje. To największy protest uliczny wobec państwa w czterdziestosiedmioletniej historii Islamskiej Republiki. Mimo to Witkoff i Iraki nadal wymieniają się wiadomościami. Wysłannik Witkoff odniósł się do tych wiadomości podczas ostatnich wystąpień medialnych na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos. W rzeczywistości Islamska Republika ma tylko jedno wyjście – posłuchać apeli obywateli i ustąpić. Ale biorąc pod uwagę dotychczasowe wydarzenia i ideologię, którą wyznają ci ludzie, wyraźnie widać, że są raczej zdeterminowani, by spalić ten kraj do cna.